W tym ćwiczeniu sprawdzimy historię zmiany wniosku dotyczącego udostępniania materiałów archiwalnych. Jesteśmy zalogowani do portalu archiwisty. Z menu Udostępnianie materiałów archiwalnych wybieramy opcję Wnioski. System wyświetli nam listę wszystkich wniosków o udostępnienie materiałów archiwalnych. Szukamy wniosku, dla którego chcemy sprawdzić historię zmian i wybieramy dla niego akcję Szczegóły. System wyświetla ekran ze szczegółami wniosku. Przechodzimy na zakładkę Historia. Na zakładce Historia wyświetlane są operacje, jakim podlegał wniosek. W historii widoczne są również kolejne statusy wniosku oraz wprowadzane zmiany. Operacje uporządkowane są chronologicznie. Ostatnie operacje na wniosku znajdują się na samej górze listy, natomiast te początkowe operacje na wniosku na samym dole listy, a jeśli operacji jest więcej, początkowe operacje znajdują się na kolejnych stronach.